I to już wszystko na dzisiaj. Staraj się oszczędzać tę nogę i rób wszystko tak, jak ci mówiłam, a wkrótce będziesz jak nowy. Och, nie ma za co. To naprawdę drobiazg. Znalazłeś zegarek? Może chcesz być zegarkiem? Bieganie! Wyścig z czasem? Nie, spóźnienie! Spóźnię się na bardzo ważne spotkanie. Obiad z księżniczką Celestią w cukrowym kąciku. O, księżniczka przyjeżdża, żeby nas poznać i wszyscy są już na miejscu. Tylko mnie tam nie ma. Och, jak wyglądam? Mam coś zanieść? A może nie iść? O, zaczyna się! Co ja tu robię? Och, dziękuję ci. Bo wiesz, gdybyś mi nie powiedział, to pewnie bym zapomniała i w ogóle bym nie poszła i potem by wszyscy pytali, gdzie byłam. Och, racja, czas leci. O, masz rację, do zobaczenia.
Mój mały kucyk, mój mały kucyk. Mój mały kucyk, z nim co dnia przyjaźni czuję smak. Mój mały kucyk, kiedy ujrzę go, to pędzę jak wiatr. Czułe serce, magii czar, naszej przyjaźni wielki dar. Mamy razem przygód moc, w krainie marzeń, razem dzień i noc. Mój kucyku, blask magii niech otuli dziś nas.
My Little Pony. Przyjaźń to magia. Ptaszek na uwięzi.
Panowie, co musi zrobić kucyk, żeby zostać strażniczką księżniczki? Ile płacą? Hop, hop! Jest tam kto? Kwa, kwa. O, twarde sztuki. Nudy, ja spadam.
Uff, jestem.
Stać! Kto idzie?
Nie, nikt. Już mnie tu nie ma.
Wszystko w porządku. Ona jest na liście.
Ach, dzięki, Twilight.
Tak się cieszę, że przyszłaś, Fluttershy. Bez ciebie to by nie było to samo.
Jak się wszyscy bawicie? Dobrze? To dobrze.
Czy coś ci jeszcze podać, złotko? <laughs> To znaczy wasza wysokość.
Proszę sobie nie robić kłopotu.
Spóźniłam się, ale musiałam się zająć małym pacjentem.
Och, ty i ci twoi mali podopieczni. Księżniczce Celestii się to w tobie spodoba. Znaczy, myślę, że się spodoba. Na pewno się spodoba.
Coś takiego, więc nie ja jedna się denerwuję w dużym towarzystwie.
Nie o to chodzi. Chcę, żebyście się jej spodobali.
Ona nas zna nie od dziś.
Wiele jej o was pisałam, ale dziś spędzi z wami trochę czasu, więc chcę, żebyście dobrze wypadli.
Myślę, że powinnaś się trochę odprężyć. W końcu to tylko zwykłe spotkanie towarzyskie.
Uważaj! Nie dotykać! Odejdź, jeszcze mnie oblejesz! O, a co to za pyszności? Co to jest? O, robi plamy! Zabierz to ode mnie!
No cóż, może nie takie zwykłe.
E, które to sałatka, a które to przystawka? I które się je na początek? O, nieważne, nie jestem głodna.
Nie martw się, Twilight. Trochę im pewnie brakuje ogłady, ale księżniczka nie zauważy.
Juhu! Ciastka, ciastka i torty! O, trzypiętrowy tort czekoladowy! Pozwolisz?
Najmocniej panią przepraszam.
Nic się nie stało, dziękuję.
Herbata dla księżniczki!
Już się robi, skarbie!
O, dziękuję.
Drobiazg, wasza wysokość.
Dziękuję bardzo.
Nie ma za co, księżniczko.
Mam cię.
O.
A ty się chyba nazywasz Fluttershy.
Ja? O tak, wasza wysokość.
Wiem z listów od Twilight, że lubisz się zajmować leśnymi zwierzętami.
Tak, uwielbiam się nimi zajmować.
I ja też. Zawsze się troszczę o wszystkie stworzenia, te duże i te małe. Nie ma nic ważniejszego niż dobro moich poddanych. A, Filomina, kochanie, wstałaś? Przywitaj się proszę z kucykami.
O, rety.
Nietypowa ta moja pupilka.
Ja... ja nigdy czegoś takiego nie widziałam.
Pani burmistrz prosi o pilną audiencję.
Naprawdę? No cóż, skoro tak. Moje drogie kucyki, niestety muszę zakończyć spotkanie. Burmistrz mnie prosi o audiencję. Obowiązki. Dziękuję za ciepłe przyjęcie. Miło was było zobaczyć.
Uff, nareszcie coś rzucę na ząb. Konam z głodu. Hmm?
Niech nikt się nie rusza. Chcę tylko stąd wyjść bez szwanku. Nie ruszać się! Nie deptać mi sukni! Do tyłu! Do tyłu mówię!
Och, Spike. Nie wiem tak naprawdę, czy przyjęcie się udało, ale cieszę się, że obeszło się bez większych nieszczęść.
Och, moje ty biedactwo! Istny obraz nędzy i rozpaczy. Nic się nie martw, Filomino. Ja cię doprowadzę do porządku. Zrobię to dla księżniczki, która zwyczajnie nie ma czasu, by cię pielęgnować. Księżniczka na pewno będzie mi wdzięczna. Ojej, lepiej położę cię do łóżka. Tak. Jest gorzej niż myślałam. Trzeba ci dać lekarstwo. Szybko. Połknij to, Filomino. To ci pomoże. Zobaczysz. Tak jak przypuszczałam. To zawsze działa. No, prawie zawsze.
Nie ma to jak ciepły barszczyk na złe samopoczucie. No proszę, postaraj się trochę, jeśli chcesz wyzdrowieć. Mmm, pycha, co za zapach! Postawi cię na nogi. Jedzie pociąg do Filominy. Raz i dwa, raz i dwa. Ciuch, ciuch, ciuch! O rety! Nie martw się, Filomino, ja wiem, co ci pomoże. Zaczekaj tu na mnie, zaraz wracam. Spójrz, Filomino, ten mały przyjaciel spróbuje cię rozweselić. No ci Groszek też był chory, ale mu pomogłam i doszedł do siebie. Prawda, że tak? Przywitaj się proszę z Filominą. Och, spójrz, chyba cię lubi. Teraz kolej na ciebie. No już, uda ci się. A, nie najgorzej. Wiem, co ci pomoże na chrypkę. Nawilżanie. Ach, cudownie. Powiedz mi, jak się teraz czujesz? Czy lepiej? O, nic nie szkodzi. Ja znam tysiące innych sposobów. Nie martw się, wyciągnę cię z tego. Na przykład aromaterapia. Kąpiel? Maść? Skalpel. Taśma klejąca. Bierze. Och, Filomino, myślałam, że to będzie łatwiejsze. Próbowałam już wszystkich metod i to na nic. Wyglądasz okropnie.
Cześć, Fluttershy! Byłam w pobliżu i wpadłam, żeby ci podziękować, że tak się dzisiaj starałaś dla księżniczki. <gasps> Co tutaj robi ptak Celestii?
Nie mogłam go zostawić w klatce. Chciałam pomóc.
O nie, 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 nie. Ja chyba śnię.
Więc miałam odejść jak gdyby nigdy nic?
Ten ptak nie należy do ciebie.
Musiałam zareagować.
Nic nikomu nie mówiąc? Nie pytając o zgodę?
Ale...
Ja wiem, że miałaś dobre intencje, ale musisz go oddać księżniczce.
Ale... Ach, masz rację. Zgoda, no to... Chodźmy.
Teraz szybko. Podrzucimy ją, zanim ktokolwiek się zorientuje.
Przyszliśmy tu do Twilight Sparkle.
Z żalem informujemy, że zaginął ptak księżniczki.
Poważnie? Co wy powiecie? <laughs> To suche nocne powietrze.
Jest biały dzień.
Właśnie, za dnia jest jeszcze bardziej suche. A wy lepiej ruszajcie się, jeśli chcecie znaleźć ptaka księżniczki. Filomina mu było? Dzięki, że mnie zawiadomiliście. Pa! Uff. Co ty robisz?
Miałyśmy oddać Filominę.
Nie można teraz!
Dlaczego?
Nie wiesz, co się stanie, kiedy księżniczka się dowie, że to ty zabrałaś jej ptaka z klatki!
Niby co?
No więc... nie wiem, ale na pewno nic dobrego. Może wypędzić cię z Equestrii, albo wtrącić cię do lochu. Albo cię wygnać i wtrącić do lochu w miejscu, do którego cię wygna.
Naprawdę myślisz, że mogłaby to zrobić?
Dobrze, załóżmy, że tego nie zrobi. Ale odważysz się ryzykować?
Jedyne, na czym mi zależy, to żeby Filomina poczuła się lepiej.
Bardzo szlachetnie będę do ciebie pisać na wygnaniu. Chyba że mnie wygnają gdzieś, gdzie nie ma poczty. Wtedy ty pisz do mnie, dobrze?
Proszę, Twilight, pomóż mi wyprowadzić Filominę na prostą, a potem oddamy ją księżniczce. I wszyscy będą szczęśliwi.
Próbowałaś podać jej leki?
Próbowałam, ale nie chciała.
O, wepchnąć do dzioba i przytrzymać. Nie bądź taką ciamajdą, jak słowo daję. Musisz jej pokazać, kto tutaj rządzi. Wtedy wyzdrowieje i zacznie latać.
Kiedy ona nie lata.
Teraz zacznie!
No, gotowe. Co teraz?
No więc wyskubuję sobie pióra. I tak prawie ich nie miała, gdy do mnie trafiła.
Proszę bardzo.
Nie podoba jej się.
No to ma pecha. Chcesz, żeby wyzdrowiała?
Oczywiście, że chcę.
Co dalej?
Cóż, uważam, że powinna poleżeć, ale ona mnie w ogóle nie słucha.
I proszę za mną.
To dla twojego dobra, zaufaj mi proszę. Odpocznij trochę, a poczujesz się lepiej.
A ta zupa tutaj? Apetycznie pachnie.
Zrobiłam ją dla Filominy, ale nawet nie tknęła.
Teraz ją zje ze smakiem. Stój, a ty dokąd?
Nie, Filomino, wracaj!
Co robicie? Ścigacie się? Mogę też? Raz, dwa, trzy, start!
Wybacz.
Hej!
Ła!
Przepraszam.
Co ty robisz?
Co tu się dzieje?
Musimy szybko znaleźć.
To ptak księżniczki!
Filomino, zejdź proszę na dół, bo spadniesz. Ja cię złapię.
Co się tutaj stało? Twilight?
Tak, wasza wysokość. Zdarzył się straszny wypadek.
To wszystko moja wina.
Wcale nie. Fluttershy nie wiedziała, co robi. Ja jestem winna.
Wszystko przeze mnie.
Ty chciałaś tylko pomóc.
Ładna mi pomoc.
Zamkniesz się wreszcie, dla mnie będzie łagodniejsza.
Ja zawiniłam.
Nie, ja zawiniłam.
Nie, ja zawiniłam! Ej, a o co tu chodzi?
Dzięki, że tak mnie chronisz, Twilight, ale księżniczko, to ja zabrałam Filominę. Naprawdę chciałam jej tylko pomóc dojść do siebie, a potem bym ci ją oddała. Słowo. Jeśli chcesz mnie wygnać i wtrącić do lochu tam, dokąd mnie wygnasz, to mi się to należy.
Och, przestań się wygłupiać, Filomino. Kucyki się wystraszyły.
A, nic nie rozumiem. Co to ma być? I gdzie jest Filomina?
To jest Filomina. Wiem, że wygląda inaczej, ale to naturalne u Feniksa. Czyż nie tak, Filomino?
A u Feniksa?
Feniks to piękny, czarodziejski ptak. Chociaż zwykle jest zdrowy i kolorowy. Czasami musi się odnowić, zrzucając wszystkie pióra i stając w płomieniach. Tak między nami efekciarstwo. Potem wstaje z popiołów, świeży jak szczypiorek. To najzwyklejszy cykl życia feniksów. Mam wrażenie, że moja Filomina trochę sobie z ciebie zadrwiła, Fluttershy. Przeproś, Filomino.
Znaczy, że mnie nie wygnasz? Nie wtrącisz do lochu? Ani nie wtrącisz do lochu tam, dokąd mnie wygnasz?
Oczywiście, że nie, moja droga. Skąd ci to w ogóle przyszło do głowy?
Chyba mam wybujałą wyobraźnię.
Fluttershy naprawdę zrobiła wszystko, co mogła, by uratować Filominę.
To dobrze, że masz takie czułe serduszko, skarbie. Ale wystarczyło mnie najpierw zapytać, a oszczędziłabyś sobie wielu kłopotów.
No wiem, to ta moja wyobraźnia. Następnym razem zapytam, nim zacznę działać.
Czy mam do ciebie napisać o tej lekcji?
Nie musisz tego robić. Myślę, że będę o niej pamiętać.
Wspaniały prezent. Bardzo dziękuję. Do zobaczenia.
Hmm. Tak!
Wersja polska na zlecenie Mini Mini Masterfilm. Reżyseria Agata Gawrońska-Bauman. Dialogi polskie Magdalena Dwojak. Dźwięk i montaż Jacek Osławski. Kierownictwo produkcji Katarzyna Fijałkowska. Tekst piosenki Andrzej Brzeski. Kierownictwo muzyczne Piotr Gogor. Wystąpili Magdalena Krylik, Julia Kołakowska-Bytner, Monika Kwiatkowska, Agnieszka Mrozińska, Monika Pikuła, Małgorzata Szymańska i inni.